Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku w podsumowaniu prac. Nie nagrywaliśmy szalunków ani zbrojenia, bo praktycznie pracowaliśmy codziennie po 4-5 godzin. Oczywiście sprawy rodzinne, więc wiecie jak to jest. Musiałem po prostu być w domu wcześniej, dlatego troszeczkę nam się przeciągnęła budowa niż normalnie, ale jak widzicie zakończyliśmy wczoraj zalewanie betonem, czyli jest troszeczkę więcej zrobione niż widzieliście ostatnio. Chodźcie do środka, to wam pokażę, jak to wyszło, bo trochę posprzątaliśmy, bo wczoraj niestety nas ulewa złapała podczas zalewania i musieliśmy szybko się ewakuować, bo już było nieprzyjemnie. Oczywiście to nie była taka ulewa, jak niektórzy sobie pomyślą, że ten beton się wylewał. Po prostu zaczęło padać w taki sposób, że było ślisko na deskach. No i wibrator już lekko prądem potrafił pokopać po palcach, dlatego wiedzieliśmy, że już trzeba pomału kończyć tą przygodę, a dzisiaj przyjechaliśmy tylko posprzątać. Więc tak to wygląda. Dom 120 metrów, podciąg przez środek, ponieważ ma być tutaj lekki strop drewniany. Tak, lekki strop drewniany. Nie ma tutaj żadnego poddasza, nie ma żadnej antresoli. Po prostu będzie belka, murbelka tu położona, zakotwiczona do szpilek i na niej będzie położona belka stropowa, ponieważ ten podciąg jest wyżej o 14 cm niż ten wieniec, bo będzie tutaj przechodziła belka, na nim się spierała i przechodziła dalej. I od niego będą szły do góry słupy, które będą trzymały konstrukcję dachu. Oczywiście dach lekki, dwuspadowy, no lekki, takie powiedzenie, bo przeważnie jak jest strop lekki, to i mówi się, że wszystko jest lekkie. Ale tutaj dach ma być w miarę prosty, dwuspadowy. Może nie lekki, bo będzie dosyć spory. To, co jest ciekawe i na pewno rzadko spotykane, jak my teraz budujemy, to jest to, że ten dom nie będzie miał okapów. Z tego, co widziałem na projekcie, czyli zamykamy rynną zaraz za elewacją, a tutaj na boku ma być parę chyba centymetrów wysunięte, albo tak dosłownie jakieś tam z 10, może 15 po elewacji, więc powinno być tak dosyć ciekawie to zrobione. Duże okno, które widzieliście, 4,5 metra. Było trochę zabawy, żeby to zazbroić. Trochę obawiałem się o te słupy, ale jak widać nic się nie stało, wytrzymały. Żabkami przebiliśmy się przez pustaki. No i tutaj daliśmy kontrłaty. Problem polegał tylko na tym, że były świeże, bo my zamówiliśmy je w tartaku i prawdopodobnie były od razu cięte na nasze zamówienie, więc były takie dosyć miękkie, ale nie puściło, co najważniejsze. Aczkolwiek troszeczkę się bałem, bo wkręcając skręta widać było, że gdzieniegdzie zaczynają się otwierać, puszczać po prostu. Więc obawiałem się tego, ale widać, że jest tutaj ok. Co tu wam mogę jeszcze więcej powiedzieć?
Ta strona będzie identyczna jak tamta. Oczywiście mamy też zlecenie na działówki tutaj w tym domu, więc będziemy też wykonywać te działówki. Ale to już bardziej w okresie zimowym, takim kiedy już nie będzie możliwości pracy na dworze, bo jeszcze mamy trochę zleceń. Więc jak już zamkniemy te zlecenia, które trzeba zrobić, no to wtedy wchodzimy do środka i sobie działamy w środku, a później robimy sobie sezon zimowy, czyli odpoczynek z rodziną. Trochę obawiałem się o tego słupa, ale na szczęście jest ok, nie puściło. Taka mieszanka, trochę desek, trochę płyt OSB. Po prostu wykorzystaliśmy to, co poprzednia firma zostawiła z tamtego garażu. No i tak po prostu wyszło. Więc obawiałem się o niego, bo tutaj wyliczyliśmy je 0, chyba 3 metra betonu. No, widać, że jest przeogromny ten słup, natomiast nie puściło. Tak jak mówiłem, mieliśmy trochę sprzątania, bo wczoraj poszedł deszcz, no cóż to dużo mówić, poszedł deszcz. Akurat jak zamawialiśmy beton, to była pogoda w miarę ok, miało być pochmurnie, nagle poszedł deszcz, trochę nas ulało, więc odpuściliśmy sobie, dzisiaj posprzątaliśmy. I to jest to, co wam chciałem pokazać. Dlaczego daję większą izolację tutaj, skoro nie jest potrzeba. Po prostu jak wam później poleci tutaj beton, to sobie podnosicie, strzepiecie ten beton i odpada, jakby go nie było, albo możecie odciąć i jest problem rozwiązany. Natomiast jeżeli tego nie ma, no to jest kucie. Więc troszeczkę przerobiliśmy tych budynków, więc już mamy takie doświadczenie i wiemy, na czym można oszczędzić tego czasu, a na czym się nie da tego czasu oszczędzić. I tu jest akurat sposób na... I tu akurat jest sposób na oszczędzenie tego czasu, bo wystarczy czepnąć łopatą, czy w ogóle później nawet można ruszyć, bo no folię to się to nie przyklei. Dobra, moi kochani, nie będę przyciągał, bo nie mamy bardzo czasu, bo pogoda jest w kratkę. Ostatnio w ogóle pracujemy, tak jak mówiłem, krótko. Teraz będziemy robić trochę dłużej, bo musimy przed sezonem zimowym pozamykać zlecenia, żebyśmy mogli odpocząć, żebyście wy mieli domy pokończone. Więc jeżeli chcecie zapisać się na przyszły rok, czyli 2023, to zapraszam do kontaktu przez stronę dom25tys.pl. Co do budowy domów, bo przeważnie budujemy 35-70 metrów z naszych projektów, czyli ze strony dom 25 tysięcy. Są czasami wyjątki jak tutaj, kiedy po dłuższym czasie oczekiwania, na przykład inwestor podpisze z nami umowę, dajmy na to w styczniu, na czerwiec, no bo tak średnio pół roku schodzi z naszym terminem, kiedy my tam wchodzimy na zlecenie. Poinformuje nas parę dni przed wejściem, że coś mu tam wypadło, wiadomo, są różne sprawy życiowe i wtedy mamy lukę. Wtedy podejmujemy się prostych, większych budynków. Dlaczego mówię prostych? Nie ze względu na to, że nie umiemy, tylko ze względu na to, że nie chcemy rozgrzebać tej roboty na parę miesięcy w przód, tylko przyjechać i szybko wybudować ten dom i iść na kolejne zlecenie. Tak jak tutaj, jakbyśmy podsumowali normalną pracę, czyli tak jak przeważnie robimy w delegacji po 10 do 12 godzin, to jesteśmy tutaj jakoś Szósty albo siódmy dzień. A ze względu na to, że pracowaliśmy krótko, no to trochę nam schodziło. Ale jak widać, efekty są od razu widoczne, co nawet sąsiedzi powiedzieli, że nie spodziewali się, że tak szybko ten dom powstanie. Teraz ściany szczytowe, bez żadnych okien, bez niczego. Wieźba ma przyjechać za 4 dni. Tak, chyba 4 dni, jak dobrze pamiętam, więc mam nadzieję, że przyjedzie zgodnie z terminem. Bierzemy, robimy dach i tyle. W okresie chłodu, tak jak wspominałem wcześniej, wchodzimy do środka, zrobimy działówki, to sobie zobaczycie. Co do okien, bo jak widzieliście, jest tych otworów bardzo dużo. Był ostatnio pan, który mierzył. Jestem ciekawy, ile te okna będą kosztować. Uważam, że nie mało, więc jeżeli się dowiemy, to oczywiście wam powiemy. Więc oglądajcie, subskrybujcie, a niedługo wam pokażę, jak się zmieniło u mnie, ponieważ stwierdziłem, że dokończę te dwa budynki, które mam na podwórku z zewnątrz, więc powinny wyglądać znacznie lepiej niż do tej pory. Dlatego oglądajcie, subskrybujcie, a wszystkiego się dowiecie. Tak samo jak 70, którą budowaliśmy pod Olkuszem. Obiecałem, że zdradzę wam cenę, czyli ile materiał wyniósł tego domu do stanu surowego otwartego. Oczywiście mamy już rozpiskę od dawien dawna, tylko czekamy, żeby wpadło trochę więcej łapek w górę, żeby było, że tak powiem, więcej zasięgu, ponieważ wydaje mi się, że dużo osób powinno się zainteresować, bo cena jest naprawdę niska w stosunku do dzisiejszych czasów i tego, jak to wszystko poszło w górę. Więc warto chyba wejść na poprzedni film z 70 z Olkusza, kliknąć łapkę w górę. Jak się uzbiera w granicach między 1000 a 2, no to od razu dodamy taki film, ile wyniosła ta budowa i na czym można było oszczędzić, żeby było jeszcze taniej. Więc jak mam być szczery, po podsumowaniu tych wszystkich materiałów z tej budowy 70 pod Olkuszem, można byłoby postawić no, nawet i taniej niż 35 parę miesięcy wcześniej, czyli po prostu materiał tanieje, jeżeli wiecie, o czym mówię. Ale warto przemyśleć, gdzie ten materiał kupić i na czym jeszcze można oszczędzić. Więc taki film się dla Was szykuje, jeżeli będzie tych łapek w górę między 1000 a 2. Dobra, ja się z Wami żegnam. Bierzemy się jeszcze za jakieś tu sprzątanie, żeby nie zostawić bałaganu. I jedziemy do siebie, niech to sobie na spokojnie schnie. Pogoda przez kilka dni ma być deszczowa, więc akurat dobrze, że niech ten beton sobie na spokojnie dochodzi. My oczywiście stemple będziemy ściągać dopiero gdzieś za miesiąc czasu, może półtorej. Oczywiście wcześniej będziemy ściągać delikatnie po sztuce, po sztuce, żeby ten podciąg tak od razu nie dostał takiego dużego obciążenia. Natomiast na pewno przed działówkami będziemy musieli to zrobić, więc kwestia, kiedy my się z tym wszystkim wyrobimy. Dobra, pamiętajcie, łapka w górę i subskrypcja i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, do zobaczenia, cześć.